że Tak, tak, zdecydowanie. <średytucłem> to to ta <średytucie> nie no, zależy od którego łęku. Znalazłyśmy jedną nic porozumienia. Jedziemy <średytucie> To do rozmowy. Nie no, fajnie, fajnie. Co będziemy robić na Omylopolski? Nie no, nie jeźle. Bo to na tle, że W Jeszcze siada do środka, tam wchodzi w tył. To ma jeszcze zota, wylatuje. Nie jest Ale jak to bym wymył, A pojechał jakimś się zabrała. Nie odkąd to jest. Ja nie to mm. no... no, Jak wiem czy jest ten, no to zębą belek sam Jak zawsze będę malował, to bo sobie z